Polecenie w zadaniu brzmi: ustal, ile siódemek należy dodać, aby otrzymać liczbę. W pierwszym przykładzie siedem do kwadratu rozbijemy sobie na iloczyn, czyli siedem razy siedem. Tą drugą siódemkę zamienię na jedynki. Tych jedynek musi być siedem, żeby zgadzało nam się z tym, co jest u góry. Gdybym opuścił nawias, czyli każdą jedynkę wymnożył przez siedem, to ładnie widać, że siódemek należy dodać siedem, aby uzyskać siedem do kwadratu. Ja to sobie krócej zapiszę jako siedem z kropką. Będziemy wiedzieć, że siedem z kropką oznacza siedem dodanych siódemek do siebie. Podpunkt następny zrobię, wykorzystując tą wiedzę, że siedem do kwadratu to nic innego jak siedem dodanych siódemek do siebie. siedem do potęgi trzeciej rozpisuję jako siedem do kwadratu razy siedem. No bo siedem do kwadratu razy siedem to było do potęgi pierwszej, czyli dałoby siedem do trzeciej. Wiem, że siedem do kwadratu to jest siedem siódemek dodanych do siebie. A zatem mogę zapisać, że jest to siedem siódemek dodanych do siebie. Ta sytuacja ma wystąpić jeszcze siedem razy. My wiemy, że jeśli siódemek było siedem i jeszcze razy siedem, ta sytuacja, to siódemek byłoby czterdzieści dziewięć. A czterdzieści dziewięć takich siódemek dodanych do siebie, to ja mogę zapisać, że jest to siedem siódemek dodanych do siebie do potęgi drugiej. czterdzieści dziewięć to jest siedem do kwadratu. Czyli siódemek dodanych do siebie musi być siedem do kwadratu. Ym, jeszcze, żeby Państwo zauważyli pewną powtarzalność, to ja zrobię tutaj siedem do potęgi czwartej. Mogę to rozbić jako siedem do trzeciej. Ajajaj. Mogę to zrobić jako siedem do potęgi trzeciej razy siedem. My wiemy, że siedem do potęgi trzeciej to jest siedem do kwadratu dodawanych do siebie siódemek. A zatem siedem dodawanych siódemek do kwadratu razy siedem.
Czyli to by nam dało takich siódemek dodanych do siebie siedem do potęgi trzeciej. Ostatniego przykładu nie będę rozpisywał, bo musielibyśmy się zapisać na śmierć. Tylko zauważmy, tu było do potęgi drugiej, tu jest do potęgi pierwszej. Tu było do potęgi trzeciej, tu jest do potęgi drugiej, tu do potęgi czwartej, więc tu do potęgi trzeciej. A zatem bez obliczania wiemy, że siódemek trzeba dodać siedem do potęgi dziewięćdziesiątej pierwszej. Dziękuję.